Witajcie, moi kochani, w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiejszym tematem będą runy słowiańskie i nie ma co się czarować. <clears throat> Coś takiego w praktyce nie istnieje, ale jest coś, co zostało wzięte za te runy. Nim przejdziemy do tematu, chciałabym Was przeprosić za to, że ten odcinek będzie no niestety krótszy niż zazwyczaj oraz zapowiedzieć o otwarcie pierwszej serii na tym kanale, czyli Nie ma co się czarować, czyli takiej małej seryjki, w której będziemy omawiać absurdalne rzeczy związane z czarostwem. Czyli coś, co niby jest czarostwem, a tak naprawdę nim nie jest. Nie istnieje. No właśnie jak shifting, co było ostatnio, te runy słowiańskie. Więc zacznijmy. O co z tym wszystkim chodzi? Mianowicie, jak większość pewnie wie, istnieje coś takiego jak runy nordyckie. To akurat mam taką książeczkę o runach, tam na półce gdzieś leży kolejna, tam przy łóżku, może ją widać, może nie, to już nie wiem. Ale tak, są te runy. I osoby zauważyły, że jest podobny alfabet, tylko że w przypadku słowiańskim, nazwij to runami słowiańskimi. I tu jest pies pogrzebany. Bo mamy takie coś jak magiczne alfabety. O, to jest na przykład taki magiczny... A, <clears throat> nie, inaczej. Mamy magiczne alfabety, czyli kategorie symboli, które mają przypisane litery oraz glipsy, inaczej zwane y, runami. O, na przykład tu jest glips. Oczywiście, niestety, tutaj kamera wszystko odbija. Jest glips lun- lunarny, który jest glips podstawowy. No, mniej więcej na tym to polegało. Glips lunarny akurat się nie otworzył. Takie. No i jest sobie to i są te runy. Nasze runy nordyckie, które pewnie każdy w swoim życiu widział raz czy dwa. Akurat tutaj są ze znaczeniami. No i właśnie omówmy to sobie. Mamy, to nie, mamy tak, symbol, znaczenie, podstawowe znaczenie pomniejsze i mamy nazwę. Nie wiem, czy teraz znajdę to miejsce, gdzie nazwę wypisywałam, pewnie nie. Ale tak, mamy nazwę i długą charakterystykę związaną z mitologią. Bardzo, bardzo długą. O, tutaj na przykład właśnie cała ta książeczka. Tak, na oko. Mm.
No, gdzieś tyle drobną... Boże. Gdzieś tyle drobną czcionką zapisane jest charakterystyka jednej runy i to jest akurat Anus i to jest chyba jedna z najkrótszych charakterystyk w książce. No i ponad połowa książki to są pojedyncze charakterystyki runy, więc no, jest tak. Zaś w przypadku alfabetów słowiańskich jest inaczej. Mamy tylko symbole i literki. Rzecz jasna, owe alfabety są bardzo podobne wyglądem do run. No, tak jak, oraz tak jak runy, wyróżniamy kilka rodzajów. Jest mniej więcej sześć odmian alfabetu runicznego słowiańskiego i chyba z trzy, cztery e, tego nordyckiego. Więc <clears throat> ludzie zauważyli właśnie to podobieństwo. Biorąc też pod uwagę, że runy wodzą się z indoeuropejskiego języka, czyli prajęzyka. No i słowiański też zalicza się bądź co bądź do tej kategorii. Wzięli oni za pewnik, że no my też mieliśmy swoje runy. No. Jednakże to bardziej jest alfabet niż magiczne symbole. E, tu mam dwa przykłady. Jak widzimy na pierwszym załączonym obrazku mamy tutaj jeden z bardziej wyjątkowych alfabetów, gdzie pojawiają się cyfry, które są bazowane na swastyce. Tutaj widać cyferki, zaś w drugim, jako jedynym z sześciu wariantów, pojawiają się nazwy. Jednak żaden z sześciu wariantów nadal nie ma symboliki. Mamy nazwy. Niektóre symbole są bardzo podobne. I to właśnie przez to podobieństwo zaczęły one być traktowane jako dowód, że właśnie to też działa. O, proszę, zaraz wam to pokażę. <laughs> Jak mi te runy przestaną się zamykać same z siebie. Dobrym przykładem będzie literka D. Każdy widzi literkę D? No ale przepraszam za to, że to odwracam lustrzance. Mamy D. I tutaj runa inspiracji wygląda tak samo jak literka D. I takich podobieństw jest jeszcze parę. Literka L, jeżeli tak dobrze patrzę, literka L również będzie miała swój odpowiednik. Tak. Przy głosie wewnętrznym, tam gdzie mam palec, jest odpowiednik literki L. I właśnie przez takie rzeczy, przez to, że są te podobne, te symbole były nazywane w ten sposób. Tutaj mam czwarty wariant, jeszcze tam pierwszego wam nie pokazałam, ale no. Te warianty różnią się symbolami, które się pokrywają, niektóre symbole, o, <clears throat> na przykład tutaj D, to jest H, bo są z różnych rejonów. O, tutaj mamy X, każdy kojarzy runę Gabo, też tutaj się znajduje. Tą runę również, jak i tą, raczej każdy powinien kojarzyć, też są normalnie. No i praktycznie cała filozofia by się tutaj zamykała, bo pojawił się problem, że niektóre osoby, które bardziej się tym po prostu interesują, ją pobieżnie, na przykład na Akademii Duchów jest cały wykład o tym. I sama się na to złapałam, że pomyliłam um, tą runę głosu wewnętrznego i zamiast, że to jest nordycka, pisałam, że to jest słowiańska. Akurat na tym się złapałam, to muszę przyznać. Pojawił się taki błąd jakiś tam już czas temu, <clears throat> bo na początku myślałam, że również te runy, no na pewno nie ten trzeci, drugi wariant, ani wariant trzeci, prawdopodobnie, nie, właśnie, że wariant trzeci z tych czterech, które udało mi się znaleźć, z powodu tych nazw ma jakieś tam symbole, które głównie, jak się o tym czyta, to one się pokrywają z symbolami, właściwościami zwykłych run, te, które wyglądają podobnie, a te, które są odcudowane, po prostu jakby nie mają tego według pewnych źródeł. Inne źródła mm, losowo próbują doszukiwać się tego. E, tu jest ten pierwszy wariant. Tutaj nie ma jedynki, tylko chwilę. On wygląda najbardziej specyficznie, najmniej podobnie i w sumie poza tą nieszczęsną jedynką, bo to wygląda właśnie jak jedynka, ten symbolik, tutaj ten głos wewnętrzny nasz nieszczęsny, on się chyba przewija we wszystkich i D, literka D przewija się we wszystkich. A tak to, no to różnie. Do czego można takich rzeczy wykorzystywać te nasze nieszczęsne Alfabet słowiański slash te runy w cudzysłowie do kodowania, bo do tego służyły, to jest język. Ten na przykład jest dostosowany praktycznie pod język polski, bo mamy takie rzeczy jak zi, czy, enki, si jest, on, dzi, No oczywiście są też jakieś dwuznaki jak or, którego my po prostu nie mamy. Ale chyba można powiedzieć, że wariant drugi jest najbliższy temu, co by było potrzebne komuś, kto chce się tym posługiwać. Alfabety magiczne głównie służą do kodowania, <clears throat> do zapisywania czegoś, do szyfrowania. W przeciwieństwie do zwykłych run, które mają właśnie jeszcze zastosowanie to we wróżeniu, to w jakichś rytuałach i tak dalej. Po prostu trzeba zapamiętać taki prosty podział. Alfabet magiczny, piszesz nim, glyphs slash runy, ewentualnie symbole magiczne, mają ją właśnie jakieś znaczenie. Jeszcze, żeby potem nie nam mą- nie chciałam mącić, ale jednak dodam. W przypadku e, glypsu a run, rozróżnienia między nimi, glyps ma tylko symbolikę, runa ma również literkę. Ale dla uproszczenia, żeby już wam nie mącić, mówię to tylko na koniec. To już jeden odcinek wyszedł nieco dłuższy niż się spodziewałam, bardzo mnie to cieszy. Więc ja wam dziękuję, życzę miłego dnia, poproszę o lajki, suby, komentarze, o czym chcielibyście kolejne odcinki. Bye!